10 grudnia 2019 roku Dulce Ivana spędzała swój dzień jak każdy inny. Miała plany, marzenia i całą przyszłość przed sobą, ale tego wieczoru coś poszło okropnie nie tak. Nie była sama. Była z kimś, kogo znała, komu wcześniej ufała. Ludzie widzieli ich rozmawiających na ulicy. Wszystko wydawało się normalne, nie było kłótni ani bójki, ale po tym momencie Dulce nigdy więcej nie widziano żywej. Co naprawdę stało się tej nocy i dlaczego? Gdy prawda powoli wychodziła na światło dzienne, na jaw wychodziły szokujące szczegóły. To nie była tylko kwestia jednej zbrodni. Chodziło o system, który często zawodzi ofiary i społeczeństwo podzielone co do tego, co naprawdę oznacza sprawiedliwość. Dulce Ivana urodziła się 2 listopada 2003 roku w León w Meksyku. Nie wiadomo wiele o jej wczesnych latach, ale dorastała w typowej rodzinie średniej klasy razem z rodzicami i siostrą Anai. Była wesołym dzieckiem, bardzo kochanym przez rodzinę, która adorowała ją za jej miłą i pełną życia osobowość. W 2019 roku, mając 16 lat, Dulce Ivana była żywiołową i towarzyską nastolatką, lubianą przez przyjaciół i popularną w szkole. Miała ambitne plany na przyszłość, a jej najbliższym celem było ukończenie studiów i zapisanie się na uniwersytet, aby zbudować udaną karierę. Była zaledwie kilka lat od realizacji swoich marzeń, gdy niespodziewane i tragiczne wydarzenie zmieniło jej los na zawsze. Rano 10 grudnia 2019 roku Dulce obudziła się wcześnie, wzięła prysznic i przygotowała się na dzień. Spędziła trochę czasu na nauce w swoim pokoju, zanim zeszła na dół, aby zjeść śniadanie z siostrą Anai, gdy ich rodzice byli już w pracy. Około 10:00, po posprzątaniu stołu, czule pożegnała siostrę i wyszła z domu z jasnym celem: zarejestrować się do liceum, co było kluczowym krokiem w kierunku jej aspiracji uniwersyteckich. Spodziewano się, że wróci do domu w ciągu kilku godzin, ale gdy dzień zamienił się w wieczór, jej rodzice zaczęli się niepokoić. Telefonów i wiadomości nie odbierano, a po bezskutecznym kontaktowaniu się z przyjaciółmi i krewnymi, ich niepokój się pogłębił. Dulce nigdy wcześniej nie zniknęła w ten sposób, ani nie była typem, który ignorowałby swój telefon. Jednak musieli przetrwać trudne oczekiwanie, ponieważ władze wymagały 24-godzinnego okresu, zanim mogliby oficjalnie zgłosić jej zaginięcie. Następnego ranka, 11 grudnia, Anai udała się do prokuratury, aby złożyć zgłoszenie o zaginięciu.
Władze były lekceważące, sugerując, że Dulce prawdopodobnie uciekła z chłopakiem. Anai nalegała, że to niemożliwe i domagała się natychmiastowego wydania alertu Amber. Alert Amber to ogólnokrajowy system awaryjny mający na celu lokalizację zaginionych nieletnich, po raz pierwszy ustanowiony w Stanach Zjednoczonych na cześć Amber Hagerman, młodej dziewczyny z Teksasu, która została uprowadzona i zamordowana w 1996 roku. Eksperci od spraw zaginionych osób podkreślają, że pierwsze godziny są kluczowe dla znalezienia dziecka żywego. Im dłuższe opóźnienie, tym mniejsze szanse na bezpieczne odzyskanie. Alert Amber rozpowszechnia informacje o zaginionym dziecku za pomocą telewizji, radia, wiadomości tekstowych i mediów społecznościowych, zwiększając prawdopodobieństwo dotarcia do kogoś, kto mógłby je widzieć. Po wielu naleganiach Anai zapewniono, że alert zostanie wydany. Znajdowała pewien komfort, wiedząc, że więcej osób będzie szukało jej siostry. Jednak godziny mijały, a alert nie został wydany. Sfrustrowana rodzina wzięła sprawy w swoje ręce. Zorganizowali poszukiwania, wydrukowali ulotki z zaginionymi osobami, z zdjęciem i szczegółami DLS i udostępnili je w mediach społecznościowych. Skontaktowali się nawet z mediami, które nadawały raporty o jej zniknięciu. W miarę upływu dni sprawa zyskała uwagę krajową i międzynarodową. Jej twarz nie była już znana tylko w Lyon, ale teraz była szeroko rozpoznawalna w całym Meksyku i poza nim. Ludzie wszędzie byli poruszeni tragicznym zniknięciem tak młodej i obiecującej dziewczyny, a wielu dołączyło do wysiłków, aby ją znaleźć. Świadkowie wkrótce zgłosili się, informując, że Dulce widziano między 10 a 11 rano w dniu, w którym zniknęła. Została zauważona, jak przechodzi przez dzielnicę Valle del Sol. Co się wyróżniało, to to, że nie była sama. Była w towarzystwie młodego mężczyzny w podobnym wieku. Osoby, które ich widziały, zgadzały się, że wyglądała na swobodną, zaangażowaną w ożywioną rozmowę z nim i nie wykazywała żadnych oznak niepokoju czy strachu. Rodzina, zdesperowana, starała się ustalić tożsamość tego młodego mężczyzny, ale bez wsparcia policji ich poszukiwania były ograniczone. Co gorsza, alert Amber, który powinien zostać wydany 11 grudnia, został niewytłumaczalnie opóźniony do 18 grudnia, czyli tydzień później. Opóźnienie zostało naprawione dopiero po tym, jak Ani codziennie odwiedzała prokuraturę, domagając się działania.
Niestety, poszukiwania nie zakończyły się tak, jak rodzina miała nadzieję. Kilka dni po zniknięciu Dulce dokonano ponurego odkrycia na pustym placu. Władze znalazły poważnie spalone ciało, co utrudniało identyfikację. 21 grudnia biegli sądowi potwierdzili za pomocą badań DNA, że szczątki należały do Dulce Ivany. Z powodu rozległych poparzeń wstępne śledztwo nie mogło ustalić dokładnej przyczyny śmierci. Przełom w sprawie nastąpił, gdy nieznany mężczyzna zgłosił się do prokuratury, twierdząc, że jego własny syn przyznał się do zabicia Dulce. Według różnych relacji medialnych, ten mężczyzna albo doprowadził władze do miejsca, gdzie znajdowało się jej ciało, albo ujawnił, że jego syn próbował tam pochować jej szczątki po przestępstwie. 3 dni po zidentyfikowaniu szczątków Dulce, policja aresztowała domniemanego sprawcę, Antonio, syna mężczyzny, który go zgłosił. Chociaż niewiele ujawniono na jego temat, potwierdzono, że był w podobnym wieku do niej i był znany wśród ich wspólnych znajomych. Od lat próbował nawiązać z nią romantyczną relację, mimo jej wielokrotnych odmów. Był jednak wytrwały, choć prywatnie wyrażał frustrację z powodu jej odmowy. Po aresztowaniu Antonio na jaw wyszły niepokojące szczegóły dotyczące jego zachowania. Jego konta w mediach społecznościowych ujawniły, że miał ponad 4000 znajomych. Większość z nich to młode kobiety w wieku DLSS. Wiele z tych kobiet później przekazało zrzuty ekranu rozmów, które z nim prowadziły. Jego wiadomości często zaczynały się od przyjaznych komplementów, ale gdy były ignorowane, stawał się agresywny, obrażając je za brak odpowiedzi. Takie zachowanie nie było dla niego niczym niezwykłym, przynajmniej prywatnie. Wśród przyjaciół często narzekał na swoje szczęście, mówiąc, że każda dziewczyna, która mu się podobała, nie odpowiadała mu. Kiedy próbował je zdobyć, jasno dawały do zrozumienia, że widzą go tylko jako przyjaciela. W tym czasie wiele szczegółów sprawy pozostało nieznane dla opinii publicznej. Nawet dzisiaj luki opowieści pozostają, pozostawiając wiele tego, co działo się między Dulce a Antonio 10 grudnia 2019 roku, owiane tajemnicą. 3 dni po aresztowaniu podejrzanego, media zaczęły krążyć twierdzenia, że się przyznał. Według doniesień spotkał się z Dulce tego dnia, aby towarzyszyć jej, gdy rejestrowała się do liceum. Wszystko wydawało się normalne, dopóki w trakcie rozmowy Antonio ponownie nie wyznał jej swoich uczuć. Jak zwykle, Dulce odrzuciła go. Powiedziała mu uprzejmie, ale stanowczo, że widzi go tylko jako przyjaciela i że nic tego nie zmieni.
Wtedy, jak sądzą władze, Antonio postanowił zemścić się, porywając ją i ostatecznie odbierając jej życie. Ponieważ jej ciało zostało całkowicie spalone, właściwa autopsja była niemożliwa. Świadkowie widzieli ich rozmawiających spokojnie na ulicy, bez oznak walki czy jakichkolwiek wskazówek, że Antonio próbował ją powstrzymać. Brak świadków samego przestępstwa tylko pogłębił tajemnicę. Niektóre media spekulowały, że Dulce mogła być napadnięta przed śmiercią. Eksperci do spraw zachowań uznali, że ta teoria była prawdopodobna, biorąc pod uwagę profil Antonio, ale prokuratura nigdy oficjalnie tego nie potwierdziła. W miarę kontynuowania śledztwa w ścisłej tajemnicy, media społecznościowe stały się głównym polem bitwy. Profil Facebooka Dulce zamienił się w wirtualny pomnik z niezliczonymi postami od rodziny, przyjaciół, a nawet nieznajomych, którzy dowiedzieli się o jej sprawie przez wiadomości i wysiłki poszukiwawcze prowadzone przez jej rodziców. Wielu zostawiło serdeczne wiadomości, życząc jej wiecznego spokoju i wzywając do sprawiedliwości, ale nie wszystkie wiadomości były życzliwe. Niektórzy użytkownicy wykorzystywali jej profil, aby bronić Antonio, szydząc z Dulce i jej rodziny. Inni nawet obwiniali ją za to, co się stało, twierdząc, że publikowała prowokacyjne zdjęcia, chociaż szybkie spojrzenie na jej profil nie wykazywało żadnych takich obrazów. Ludzie również zostawiali okrutne komentarze na jej zdjęciach, zamieniając jej tragedię w cel ataków. Profil Antonio był podobnie zalewany wiadomościami. Niektórzy jego przyjaciele otwarcie go wspierali, z postami głoszącymi rzeczy takie jak winni czy nie. Nadal jest jednym z moich najlepszych przyjaciół, często z towarzyszącymi im emotikonami. Ogromna liczba młodych ludzi, która stanęła po jego stronie, była przytłaczająca. Wielu nawet nie kwestionowało jego winy. Zamiast tego usprawiedliwiali jego działania, przerzucając winę na Dulce, jakby była odpowiedzialna za własny los. Tymczasem rodzina Dulce znosiła nieustanną uwagę mediów. Dziennikarze ciągle poszukiwali wywiadów, ale rodzina była zbyt pochłonięta żałobą i biurokracją, walcząc o zorganizowanie pogrzebu Dulce. Policja zapewniała ich, że badania sądowe wciąż trwają, zmuszając jej rodziców i siostrę do codziennych wizyt w prokuraturze, aby dopełnić niezbędne formalności, ale odpowiedź była zawsze taka sama. Ciało jeszcze nie mogło zostać zwolnione. Czekali aż wreszcie 28 grudnia 2019 roku, 2 tygodnie po zniknięciu Dulce, jej ciało zostało pochowane. Rodzina i przyjaciele zebrali się, aby uczcić jej pamięć, opłakując jej stratę i ponownie wznosząc głosy w wezwaniu do sprawiedliwości. Krótko po jej pogrzebie ogłoszono, że sędzia oficjalnie oskarżył Antonio o zabójstwo z powodu płci.
Ale mimo tego rozwinięcia śledztwo pozostało ściśle zamknięte, a żadne oficjalne oświadczenia nie zostały wydane na temat jego postępu. Chociaż przyznał się do przestępstwa, proces prawny był daleki od zakończenia. Jego oficjalne zeznanie sądowe miało jeszcze nadejść. Oczekiwanie publiczne było ogromne. Sprawa stała się znana w całym kraju, z tysiącami żądającymi sprawiedliwości online. Następnie, gdy rok 2020 się zaczynał, a sprawa pozostawała w toku śledztwa, pandemia przetoczyła się przez świat, zatrzymując życie, jakie ludzie znali, w tym proces Dulce, który został odłożony. Następna znacząca aktualizacja nadeszła miesiące później, gdy siostra Dulce, Anai, wkroczyła na forum publiczne. W sierpniu wzięła udział w dyskusji panelowej zatytułowanej Prawa ofiar, gdzie szczegółowo opisała liczne błędy Biura Prokuratora Generalnego w prowadzeniu sprawy swojej siostry. Wyraziła frustrację z powodu opóźnień i biurokratycznych nieefektywności, które pozostawiły ją i jej rodzinę w niepewności co do postępów prawnych. Anai przypomniała, jak 10 grudnia poszła do prokuratury, aby zgłosić zaginięcie siostry i poprosić o alert Amber, ponieważ Dulce miała zaledwie 16 lat. Oczekiwała, że władze szybko zareagują. Zamiast tego zlekceważyły jej obawy, twierdząc, że Dulce prawdopodobnie uciekła z chłopakiem lub wyjechała na wakacje z przyjaciółmi przed rozpoczęciem liceum. Niezależnie od tego, jak bardzo Anai protestowała, tłumacząc, że Dulce nigdy by czegoś takiego nie zrobiła, odmówiono działania. Zajęło 7 męczących dni, zanim władze w końcu wydały alert Amber, ale wtedy było już za późno. 2 dni później skontaktowali się z Anai, mówiąc, że znaleźli jej siostrę. Nie powiedzieli jej od razu prawdy. Zdruzgotanie rodziny po odkryciu, że ciało Dulce zostało odnalezione, było nie do opisania. Dla Anai ofiarami nie byli tylko ci, którzy stracili życie. Rodzina Dulce również została na zawsze naznaczona przestępstwem. Ból był nie do zniesienia, a pójście naprzód wydawało się niemożliwe bez sprawiedliwości. Opowiedziała także, jak walczyła o wsparcie psychologiczne i emocjonalne dla swoich rodziców, tylko po to, aby spotkać się z milczeniem ze strony władz. W miarę upływu czasu proces prawny ciągnął się dalej, pandemia komplikowała wszystko, spowalniając już powolny system sprawiedliwości, ale mimo opóźnień walka o Doulę trwała. Jej rodzina wraz z tysiącami zwolenników odmówiła zapomnienia o jej sprawie.
Wiedzieli, że sprawiedliwość, niezależnie od tego, jak długo by to trwało, była jedyną rzeczą, która mogłaby przynieść im choćby najmniejszą miarę spokoju. Anai przyznała nawet, że frustracja z braku odpowiedzi stała się tak przytłaczająca, że gdy jej psycholog zapytał, co by zrobiła, gdyby stanęła twarzą w twarz z zabójcą swojej siostry, nie wahała się. Powiedziała, że odebrałaby mu życie. Udział Anai w tej dyskusji panelowej krótko ożywił zainteresowanie mediów sprawą Dulce. Ale nie było znaczących zmian aż do marca 2021 roku, gdy świat powoli wracał do normalności po pandemii. Rodzina Dulce została zaskoczona druzgocącymi wiadomościami. Biuro prokuratora zaczęło sugerować, że Antonio prawdopodobnie otrzyma nie więcej niż 5 lat więzienia. Jednym z najczęściej omawianych aspektów sprawy było zaangażowanie ojca Antonio w jego aresztowanie. Bez niego Antonio nigdy nie zostałby zatrzymany, ponieważ stan ciała Dulce uniemożliwił właściwe badania sądowe. To właśnie odwaga i moralne przekonanie tego mężczyzny, który zdecydował się nie chronić swojego syna, ale zamiast tego zgłosić go władzom, była kluczowa w zbliżeniu ich do sprawiedliwości dla Dulce. Media w całym kraju i użytkownicy mediów społecznościowych chwalili go za jego niezwykłą decyzję, uznając, że w przeciwieństwie do wielu rodzin, które tuszują przestępstwa swoich bliskich, wybrał właściwe działanie. Jednak nie minęło dużo czasu, zanim pożałował swojej decyzji i próbował ocalić swojego syna przed więzieniem w już i tak powolnym i skomplikowanym procesie prawnym. Ojciec Antonio podjął krok, który jeszcze bardziej opóźnił sprawę. Wycofał swoje początkowe zeznania do policji, twierdząc, że to, co wcześniej powiedział, nie było prawdą. Tymczasem rodzina Dulce kontynuowała walkę, zdeterminowana, aby zapewnić maksymalny wyrok za zabójstwo płciowe. 60 lat więzienia. Mówili mediom, że ojciec Antonio teraz bronił swojego syna czysto z instynktu rodzicielskiego, ale że akta sprawy zawierały solidne dowody potwierdzające winę Antonio. Do marca 2021 roku w mediach zaczęły krążyć plotki, że Antonio został zwolniony i nie był już w areszcie zapobiegawczym. W odpowiedzi siostra Dulce publicznie zaprzeczyła temu twierdzeniu, potwierdzając, że Antonio pozostawał w areszcie. Jednak również ujawniła, że 12 kwietnia odbędzie się kluczowa rozprawa, podczas której będą dążyć do najwyższego możliwego wyroku. Ta rozprawa miała być pierwszym postępowaniem na żywo po ponad roku stagnacji prawnej. Opóźnienia były częściowo spowodowane tym, że Antonio jeszcze oficjalnie nie przyznał się do udziału w przestępstwie, co przedłużało datę rozpoczęcia procesu.
Rozprawa kwietniowa miała najwyższe znaczenie, ponieważ miała określić, czy proces przebiegnie jako pełny proces prawny, czy skrócony, w zależności od tego, czy Antonio w końcu przyzna się do zarzutu. W miarę zbliżania się rozprawy rodzina ponownie stała się celem ataków w internecie. Ale tym razem ataki pochodziły z nieoczekiwanego źródła. Ojca Antonio. Wydawało się, że zaczął publikować na własnych kontach w mediach społecznościowych, jak również w grupach poświęconych obronie Antonio, rozpowszechniając oskarżenia i rewizjonizując Dulce. Oskarżał ją o to, co się stało i publicznie sugerował, że nie była tak niewinna, jak ludzie wierzyli. Wszystko, czego rodzina Dulce chciała, to chwila spokoju, aby dotrzeć do kluczowej rozprawy kwietniowej i w końcu domagać się sprawiedliwości, ale ta chwila nigdy nie nadeszła. Z nieznanych powodów rozprawa została przełożona na 24 maja. Gdy zbliżała się nowa data, Antonio zagrał kolejną kartę. Zwolnił swoich prawników, co automatycznie wywołało kolejne opóźnienie. Rodzina Dulce publicznie potępiła sytuację, argumentując, że proces prawny stał się skorumpowany i że było nie do przyjęcia, aby niekończące się techniczności wciąż opóźniały proces. Wierzyli, że Antonio po prostu starał się unikać odpowiedzialności. Rozprawa została następnie przesunięta na 10 czerwca, a sędzia dał Antonio 3 dni na zatrudnienie nowego obrońcy. Jeśli mu się nie uda, sąd miał wyznaczyć obrońcę z urzędu. Tym razem data została dotrzymana. Podczas tego przełomowego 10 czerwca sędzia orzekł na korzyść skróconego procesu, co oznaczało, że wyrok Antonio nie mógł przekroczyć 20 lat. Podczas rozprawy stwierdzono również, że ostateczny wyrok zostanie wydany w ciągu około 15 dni po rozprawie. Rodzina Dulce przemawiała do mediów, wyrażając swoje głębokie rozczarowanie. Wyjaśnili, że skrócony proces działał na korzyść Antonio, ponieważ akta sprawy określały go jako niepewnego uczestnika. Pełny proces mógłby skutkować znacznie surowszym wyrokiem. Wybierając skrócony proces i przyznając się do udziału, zdołał zmniejszyć ryzyko surowej kary. Jednak wyrok nie został wydany po 15 dniach, ani nawet po miesiącu. Dopiero 10 marca 2022 roku, 9 miesięcy po rozprawie, podano ostateczną decyzję. Chociaż rodzina Dulce już pogodziła się z tym, że nie uzyska wyroku 60 lat, przynajmniej liczyli na pełne 20 lat dozwolone w skróconym procesie. Jednak tak się nie stało. 10 marca 2022 roku Antonio został skazany tylko na 5 lat więzienia za zabójstwo Dulce Ivany z powodu płci.
Po ogłoszeniu wyroku rodzina Dulce wycofała się z mediów, szukając pocieszenia wśród bliskich i unikając dalszego zaangażowania publicznego. Ale zanim przestali się wypowiadać, Anahí wypowiedziała się po raz ostatni. Rozważyła, jak femicy przestały wstrząsać meksykańskim społeczeństwem tak jak kiedyś. Wyraziła przekonanie, że takie przestępstwa stały się normą z coraz większą liczbą kobiet zamordowanych każdego dnia, podczas gdy wskaźniki przestępczości nadal rosły. Potępiła system sądowniczy, nazywając go hańbą, która często wydawała się bardziej zainteresowana ochroną przestępców niż obroną ofiar. Wydawało się, jakby prawdziwą funkcją systemu prawnego było zmniejszanie wyroków dla sprawców, czyniąc sprawiedliwość nieosiągalną dla ofiar. W tym momencie, powiedziała, wielu ludzi już nie obawiało się popełnienia przestępstw, ponieważ wiedzieli, że konsekwencje będą minimalne, a niestety wydawało się, że sama sprawiedliwość stała po ich stronie. Nie zapomnij polubić, subskrybować i włączyć dzwonek powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi dochodzeniami. Razem szukamy prawdy i sprawiedliwości w każdej historii. Do zobaczenia następnym razem.